Hej, ty! Trochę dziwne miejsce dla drwala.
Czy ja wyglądam jak drwal? Widziałeś kiedyś drwala z takim toporem?
Właściwie to nie.
Jestem, a właściwie byłem, królewskim katem. Nadal pobieram pensję, ale katem zwać się już nie mogę. Tak dawno nie wykonałem żadnej porządnej egzekucji. Mało kto popełnia teraz zbrodnie kwalifikujące się pod topór. Większość przestępców trafia do Górniczej Doliny, więc jestem na niewymuszonym urlopie. Jednak wojna kiedyś się skończy, a wtedy całe to ścierwo trafi pod moje ostrze.
Jak to jest być katem? Dobrze?
Moim zdaniem nie ma tak, że dobrze czy niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w tej pracy najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, gdy sobie nie radziłem. Co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia u innych. Ja miałem szczęście, ponieważ je znalazłem. Wielu ludzi pyta mnie, jak ja to robię? Skąd czerpię tę radość? Odpowiedź jest prosta. To umiłowanie życia, wiedza o tym, że jeden fałszywy ruch może nam je zmarnować. Dzięki temu mogę z dnia na dzień zmienić swój tryb. I tak, jak kiedyś ścinałem ścierwo, tak teraz mogę zmienić zawód i zostać tym, no, drwalem.
Muszę już iść.
Trzymaj głowę na karku, chłopcze. <laughs> To takie nasze małe zawodowe powiedzenie. Nieważne.